Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj następny odcinek takiej szczerej prawdy, moi drodzy, bo <laughs> dużo osób do mnie pisze, że mówię tak, jak jest, prosto z mostu. I dzisiaj też powiem prosto z mostu, moi drodzy. Czyli o pewnej strategii. Kupować czy być ostrożnym, moi drodzy. I tytułem wstępu zapraszam wszystkich tutaj na mój profil na Xie, tak, CryptoBit. Tutaj wrzucam różne ciekawe dosyć artykuły. Nigdzie ich nie pokazuję, nigdzie tego mówię o tym po prostu, że gdyby ktoś szukał, tak, jakiegoś artykułu dosyć ciekawego, odnoszący się do rynku, sytuacji i tak dalej, ale nie do linków odnośnie projektów czy tak dalej, no to pozostawmy w innej w ogóle płaszczyźnie, tylko do ciekawych artykułów, to zapraszam chętnie tutaj na Xa i na mój oczywiście tutaj kanał na YouTubie, tak? Dzisiaj chciałbym z Wami się podzielić takim tutaj wpisem strategię handlu kryptowalutami, moi drodzy. I pewnie ktoś, jak to za chwilę obejrzy, to powie, o kurwa, co mnie to interesuje, co mnie to w ogóle dotyczy, będzie tu gość pierdolił jakieś bzdury i farmazony. Ale ja chciałbym się odnieść do pewnej jednej zasadniczej rzeczy. Moi drodzy, coraz więcej osób pojawia się jako góry kryptowalut w sensie takim, że pokazują na przykład jakieś wpisy, co były 6 lat temu, czy filmiki, co były 6 lat temu, czy 5 lat temu, a nie mówiłem, kurwa, kup wtedy, to teraz dzisiaj byś był zarobiony, a nie mówiłem wtedy, kup to, to Bitcoin będzie kosztował tyle i tyle, a nie mówiłem, to sprzedaj tak i tak dalej. No i te najbardziej kluczowe elementy z tego przekazu, no to jest, Boże, kurde, no gość jest niesamowity, ja pierdolę, przewidział wszystko, ja naprawdę jest cudownym i fantastycznym, tylko no niestety w tym wszystkim, w tej ideologii pokazywania, chwalenia się, nie wiem, rzeczywiście nawet uwiarygodniania swoich pewnych myśli czy przepowiedni, trzeba dodać jeden znaczący argument. Tylko ci panowie wszyscy, którzy pokazują te wszystkie rzeczy, nie pokazują, kurwa, ile przepierdolili pieniędzy albo ile rzeczy włożyli pieniądze, które w ogóle gdzieś zaginęły w odmoncie świata kryptowalut, które stały się po prostu jakimś grobowcem, kurwa, który gdzieś spełzł na samo dno i tam teraz przebywa. I o tym się nie mówi, że utopiło się pieniądze w tym, w tamtym, w sramtym czy owamtym, tylko pokazuje się, a przecież ja 5 lat temu powiedziałem, kurwa, że trzeba było kupować to i ten i tak dalej. No Boże, naprawdę ja fenomenalnie wszystkiemu tutaj i wszystkim składam największe i najszczersze zasłużone gratulacje, jeżeli rzeczywiście wytrzymali to ciśnienie, jeżeli rzeczywiście wytrzymali to wszystko i dzisiaj mogą powiedzieć, Boże, jestem zarobiony jak po prostu górnik po wypłacie. Chciałbym Wam pokazać, gościu tu napisał pewien taki fantastyczny artykuł odnośnie strategii kryptowalut, tak? No jasno i wyraźnie określa pewne reguły rynku i które są znaczącym elementem do tego, żeby zastanowić się. No zobaczcie, strategia handlu kryptowalutami. I każdy inwestor kryptowalutowy stał przed tym samym pytaniem, czy powinien kupić na spadku, czy poczekać. No właśnie, teraz kluczowy argument. Mamy taką sytuację, że no, rynek powędrował do jakiegoś pułapu, do jakiejś płaszczyzny. No i stanęliśmy gdzieś i stoimy, moi drodzy. I mamy teraz obsówki cenowe. No, poszliśmy na 4700 na Ethereum, czy tam na 115 tysięcy, czy tam 117 na Bitcoinie. No i znowu mamy obsówkę na 4500, tak? I teraz pytanie brzmi, co robić, co dalej? Czy rzeczywiście powiększać swoją wartość Ethereum, tak, w moim portfelu? Bo jest to jakaś szansa na to, że jeżeli rzeczywiście te wszystkie prognozy i te pierdolenia i te wszystkie wpisy i te inne rzeczy, które pojawiają się, że te stopy zostaną obniżone, że będzie to siła napędowa do dalszej płynności finansowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i Bóg wie co jeszcze, no to czytając to wszystko, no to mamy tylko i wyłącznie złoty wiek przed nami, czyli złotą erę kryptowalut i rośnięcie rynku ponad przeciętną i ten alt season to będzie najlepszy z alt sezonów w tym świecie. Ale wszystko szybko zmieniającym się świecie aktywów cyfrowych, cofnięcia na rynku są powszechne. Bitcoin może spaść 7% w ciągu jednego dnia, Ethereum może cofnąć się o 10% ze szczytów, a mniejsze altcoiny o 20-30% w ciągu tygodnia. Na indyjskich inwestorów w 2025 roku, gdzie obowiązuje zarówno globalna zmienność, jak i lokalne przepisy podatkowe, wiedza, jak reagować podczas cofnięć, może decydować o różnicy między zyskiem a paniką. No właśnie, między zyskiem a paniką. I tutaj też trzeba, i mówiłem o tym już wcześniej, zdać sobie pewne rzeczy i pewne rzeczy wyjaśnić na samym początku. No, gdzie jest panika? Panika jest wtedy, kiedy robimy coś bez jakiegokolwiek planu i sprzedajemy to, nie wiem, w strachu przed dalszym utratą kapitału, chociaż jest to czasowe, chociaż czasowe jest jakaś obsuwa, tak? No bo pojawił się jakiś komunikat, nie wiem, pojawiła się jakieś wydarzenie i mamy obsówkę na rynku, tak? Ale patrząc na to wszystko, jak reaguje na to społeczność, to czasami po prostu włos na głowie się jeży. No, ludzie po prostu, nie wiem, sprzedają coś ze spadkiem na przykład 30%, nie licząc na to, że to aktywo może za chwilę powrócić do normalnej ceny. Już nie mówię o jakimś tam ceny, nie wiem, plus 30 jeszcze dodatkowo, ale wrócić do ceny, której wszedłem na ten rynek i wtedy mogę pomyśleć o dalszych krokach. Czym są cofnięcia i dlaczego się zdarzają? No to strategię decydowania, czy kupić w spadku, czy zachować ostrożność, prawdziwy kontekst rynkowy wrzesień 2025. Błędy do uniknięcia podczas zmienności, praktyczna lista kontrolna, handlowa dla użytkowników indyjskich. Ale to ja nie mówię tu o użytkownikach indyjskich, bo to jest Wszystko, co dotyczy się tego rynku i tej płaszczyzny, to dotyczy każdego, moi drodzy. Przykładowe odbicia tu macie, przykłady odbicia Ethereum 6,5, a następnie korygowane 6200. I odbicia eliminują słabe ręce, dają możliwość zakupu dla inwestorów długoterminowych. No właśnie, teraz trzeba się zastanowić też tak samo. Moi drodzy, albo jesteśmy krótkoterminowymi inwestorami, albo długoterminowymi. To też mówiłem, wyjaśniałem. To też mówiłem, albo stawiasz na pewną pozycję na rynku, albo jesteś po prostu gościem, który szuka Lambo, kurwa, w ciągu miesiąca i ładuje się w jakieś memcoiny i projekty, które po prostu są obarczone olbrzymim ryzykiem. I zobaczcie, no to dlaczego wpisują odbicia, realizację zysków, wydarzenia makroekonomiczne, warunki wykupienia, RSI, wskaźnika techniczne sygnalizują przegrzanie, testy płynności, twórcy rynku prowadzą zmienność, aby oczyścić pozycje dźwigniowe. No to jest normalność, moi drodzy, to jest normalność. I teraz trzeba w tym wszystkim sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy ci, którzy, kurwa, tak pięknie opowiadają, pokazują swoje filmiki, czy oni wytrzymują te, kurwa, ciśnienia? No i oczywiście są ludzie, którzy mają założone, którzy mają, nie wiem, niezależność finansową od dawna, dawna, dawna i po prostu no, nie zależy im, bo mają niewielką część kapitału swojego ulokowaną w świecie kryptowalut. To nie jest ich całe oszczędności, jakie mają. To nie jest to wszystko, co odłożysz, uciułasz, kurwa, na ostatnią godzinę i poświęcisz to temu rynkowi, tak? Chęci po prostu pomnażania tego pieniądza, to jest w ogóle odrębna historia. I dlaczego ci ludzie nie mówią o takich właśnie drogach, tak? Dlaczego ci ludzie nie rozpatrują tego z podłoża różnych ludzi, którzy pojawiają się w świecie kryptowalut? Przecież każdy ma inną sytuację w swoim życiu. Każdy inaczej patrzy na rynek. Każdy musi zrozumieć, że jego sytuacja jest indywidualna. To nie jest tak, że ktoś napisze, że 6 lat temu kupiłem sobie, kurwa, BNB za $5, a dzisiaj mam $1000 na jednym. Ale za ile, kurwa, kupiłeś to BNB? Kupiłeś ich 10 i trzymasz do dzisiaj? No to też jest, kurwa, nikt ci tego nie pokazuje. Kupiłeś 100? No dobrze, no to kupiłeś, masz, wytrzymałeś ciśnienie, nie było to ci potrzebne i tak dalej, i tak dalej. Nie realizowałeś zysku, nie byłeś po prostu łakomy, chciwy i tak dalej. Mało kto wytrzymuje takie ciśnienia, moi drodzy. I mogę tu podawać naprawdę ludzie, którzy są w świecie kryptowalut, którzy są zarobieni, mieli bitcoiny, mieli Ethereum, kurwa, i nie wytrzymywali ciśnienia, sprzedawali to jasno komunikowali, pisali, a pojawia się jeden Bóg, czy drugi, czy trzeci, kurwa, i on teraz będzie opisywał swoją teorię, jaki to jest wspaniałomyślny inwestor i tak dalej. Naprawdę No, gratulacje, ale trzeba gdzieś też popatrzeć z perspektywy nie tylko własnego ja. Nie tylko ja się na tym rynku liczę, nie to, co ja tego powiem. I tylko liczy się to, jak każdy do tego rynku podchodzi. I tu mamy dalsze strategie. Kupuj w spadkach dla inwestorów długoterminowo. Odbicia na rynku byka są często świetnymi punktami wejścia. Historyczne. W 2020 roku Bitcoin spadł z 12 tysięcy do 10, zanim wzrósł do 60. I to też trzeba sobie zdawać sprawę, czy cofnięcie Ethereum z 4700 na przykład do 400 nie jest okazją, moi drodzy, jeżeli mamy tak wielkie komunikaty do tego, żebyśmy polecieli do 10 tysięcy na koniec roku, ale nikt nie jest w stanie, moi drodzy, tego przewidzieć. I czasami w połowie drogi, czyli na 7 tysięcy, trzeba będzie realizować zyski, tylko to jest indywidualne podejście każdego człowieka. Ile może wytrzymać na tym rynku, jak długo może przetrzymać swoje inwestycje, czy te pieniądze są mu rzeczywiście zbędne, czy jeżeli nawet to wszystko, co zainwestował, może stracić. I wtedy po prostu zacząć nową przygodę z światem kryptowalut z nowym otwarciem. To jest bardzo ważne. Psychiczne podejście do rynku jest ogromnym kluczem do tego, żebyśmy na tym rynku zobaczyli to, co jest kluczowe dla nas indywidualnie. Nie co ktoś nam pisze, moi drodzy. Nie co ktoś, kurwa, pokazuje filmiki, co było 5 lat temu i cały czas to, kurwa, cofanie się i pierdolenie, cały czas cofanie. Powiedz, kurwa, coś, co rzeczywiście ma jakąś narrację i jest jakimś kluczowym elementem do tego, żebyś powiedział, nie wiem, nowy projekt jakiś odkrył, tak? Powiedział swojej społeczności, słuchajcie, rzeczywiście ten projekt jest zbudowany, ma ogromną społeczność, ma tych deweloperów, którzy są zbudowani wokół tego wszystkiego, którzy naprawdę nie upłynnią tego, to będzie rozrastało się i tak dalej, nasza społeczność będzie budowała. Ale moi drodzy, takich projektów jest mało, bo po jakimś czasie, kiedy przychodzi zrzucenie tego balastu, to uwalniania tokenów, to każdy, kto ma zdrowy rozsądek i zarobił 5, 6 razy, będzie to wykorzystywał. I naprawdę rynek się obsunie. I wiele było takich projektów, na które na samym początku szły do góry. No weźmy ten ostatni cały spektakl z AI. No 10 razy niektóre projekty rosły. Zobaczcie, gdzie kurwa teraz są. Minus 5 razy do swojego, czy minus 7 razy do swojego ATH. No i nie wykorzystałeś chwili, to jesteś chuj, zagrzebany, pogrzebany. I zobaczcie, zasady kupowania w spadkach. Kupuj spadki tylko w aktywach o silnych fundamentach Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana. Używaj średniego kosztu dolara, czyli to uśrednianie ceny, tak, aby rozłożyć ryzyko. Potwierdź odbicie za pomocą wskaźników wolumenu, czy wieloryby akumulują. I teraz te czytanie cały czas tych wpisów, kurwa, że jeden wieloryb sprzedał 15 tysięcy, kurwa, Ethereum, czy drugi sprzedał, nie wiem, 1000, kurwa, bitcoinów i tak dalej, a za chwilę, za 5 godzin będzie pokazywane, że a następny wieloryb to kupił tyle i tyle, kurwa, i przeniósł na inny portfel i tak dalej. Tych wiadomości obarczających naszą psychikę jest multum, moi drodzy. Warto się czasami wyłączyć od tego wszystkiego i poczekać na moment, który nas interesuje, mnie osobiście. Ja to powiedziałem, jeżeli dojdzie Ethereum do granicy 7000, to będę realizował część swoich zysków. I nieważne, czy później będziemy mieli rzeczywiście cofnięcie cenowe, bo jeżeli sprzedam za 7000 i byśmy mieli 20% obsówkę, to jest 1400 dolarów, moi drodzy. To już będzie można kupować za 5600. I to też jest następny element do tego, żebym pojawił się i znowu na każdym sprzedanym jednym Ethereum i zarobku miał 1400 dolarów. Masz 2 Ethereum, masz 2800. To jest naprawdę duży skok cenowy, jeżeli mówimy na tak małym, wąskim gronie i gardle, czy poruszanie się tylko w dwóch Ethereum. Jeżeli mówimy o jakichś wartościach dodatnich, no to mówimy tutaj o zmianie kapitału poprzez jakąś drogę, poprzez jakiś etap, nie tylko jednorazowy skok, moi drodzy. Jednorazowy skok to jest naprawdę, trzeba było mieć wtedy, kiedy Bitcoin kosztował 3,5 tysiąca, mało było takich ludzi nawet, kupić to i wytrzymać, kurwa, ciśnienie do 120 tysięcy. Naprawdę, to jest rzadkość, bo po drodze było 50, 60 tysięcy, 70, znowu cofka i tak dalej, i tak dalej. I ludzie rzadko wytrzymują takie ciśnienia, rzadko, naprawdę. I teraz mamy strategię 2, zachowaj ostrożność dla traderów. Nie każdy spadek jest bezpieczny, czasami odbicia są początkiem głębszych trendów spadkowych. To też trzeba sobie uświadomić, moi drodzy. To też powiedziałem, że jestem przygotowany też na 3800, na 3500 i nie tylko wróżę to z fusów i czekam na jakiekolwiek tylko informacje, że rzeczywiście wieloryb coś sprzedał, wieloryb coś przelał, wieloryb zrobił to, czy tamto, czy kurwa jeden przepowiedział to, czy tamto, czy sramto. No widzę po prostu, jak co jest na rynku. No widać to, jeżeli sobie otworzysz, za chwilę wejdziemy na giełdę. I teraz mamy to ostatnie, kupić czy czekać. Jaką podjąć decyzję? Oto prosta struktura. Inwestor 2025. Jeśli Bitcoin jest powyżej 200-dniowej, odbicie okazja do zakupu. Jeśli Bitcoin spadnie poniżej 200-dniowej, czekaj i obserwuj. Jeśli wskaźnik ETH Bitcoin rośnie, altcoiny mogą przeważać, kupuj wybrane spadki. Jeżeli wolumen spada, zachowaj ostrożność, może być faza dystrybucji. I błędy do unikania. Wchodząc na całość, nie inwestuj całego kapitału w jeden spadek. Ignorowanie podatków, a tutaj jest w Indiach, goniąc za pumpami altcoinów, wiele altcoinów spada jeszcze bardziej po ustaleniu hype'u. No to też właśnie to Wam mówię. I emocjonalne handlowanie, strach i chciwość to największe pułapki. I warto sobie to wszystko przemodelować, przewartościować i zobaczyć, jakie to ma dla Ciebie indywidualnie znaczenie. I tu mamy odbicia, są na rynku, częścią każdego rynku byka. Kluczem nie bać się ich, ale analizować i działać mądrze. I to jest tylko i wyłącznie. Jak sobie zobaczycie teraz, wejdziemy sobie tutaj na Binance'a, no to zobaczcie, jakie mamy. No mieliśmy 4770, zobaczcie. I zobaczcie, co się wydarzyło w jednej chwili. Na godzinowym, no zjazd cenowy. Czy to jest okazja, byliśmy poniżej 4,5 tysiąca. Czy to jest okazja do tego, żebyśmy kupili, czy weszli na następny rynek? No nie wiem, każdy ma swoją strategię. Może dla kogoś zrobienie później 500 dolarów czy 200 dolarów jest już jakimś zyskiem, moi drodzy. No 200 dolarów przeliczając po 3,5 nawet dolara, to mamy 700. No jeżeli zrobisz to w tydzień 700 za free praktycznie, za to, że pojawiłeś się na rynku i wyczekałeś, odpowiednio weszłeś, no to nie jest też małym pieniądzem. To nie są też kolosalne oczywiście zwroty, ale popatrzmy na to, ile trzeba by było poczekać na to, gdybyśmy to, nie wiem, kupili jakieś papiery od państwa, czyli obligacje, gdybyśmy położyli te pieniądze na jakiś procent w banku i tak dalej, i tak dalej. Nierealne, można by było powiedzieć. A tutaj mamy za to, że otwieramy, trzymamy pieniądze, robimy to online, mamy to w obserwowanych i wszystko dzieje się po prostu za kliknięciem w telefonie. Z tego sobie też trzeba zdawać sprawę, moi drodzy. Strategie są różne dla każdego, indywidualne. I warto się zastanowić na samym początku, kiedy tu się pojawiasz, jaka jest moja strategia, ile ja mogę poświęcić w danym wejściu, spadku, odbiciu, górce i tak dalej. Warto ten kapitał sobie podzielić mądrze. Nie wszystko, nie hura, nie teraz, nie nagle, nie już, nie, bo to ucieknie, bo to nie zdążę. Czasami warto zrealizować swój zysk, moi drodzy. Ja zrealizowałem część na 3800, 3, część na 3950, a część na 4 chyba 250. Sprzedałem 2 Ethereum i trudno. I ktoś by powiedział, kurwa, no ale trzeba było poczekać teraz, jak to będzie miało 7000 do końca roku, czy 10. No ale jeżeli miałem obsówkę na 400, mogłem sobie wejść z tych 4300, gdzie czy 4250, to nie jest dużo, 100, 150 dolarów w sumie, ale gdybym to sprzedał już na 5000, to znowu mam praktycznie 850 dolarów, moi drodzy. A drugą strefę, którą się zabezpieczałem, to zrealizowałem zysk. Gdybyśmy mieli cofnięcie rynku głębiej, czyli na 3800 czy 3500, tam też byłem przygotowany. Też swoją strategię gdzieś powieliłem i zaplanowałem. Także no, trzeba trochę myśleć. Nie tylko wszystko czytać, słuchać, kurwa, tych bzdetów, kurwa, kocobałów. Ja nie mówię, że wszystkie tam rzeczy są bzdetami, ale no wyciągnięcie wnioski i przetwarzajcie, przekuwajcie na własne ideologie i własne podejście do tego rynku. I to wy jesteście panem własnego losu, moi drodzy, nie nikt. Nikt wam nie da tego, nikt wam nie zwróci tego, co stracicie, nikt wam nie odda niczego. Bo ktoś powie, no stary, no ale to ty ryzykowałeś, to ty podejmowałeś to ryzyko, to ty byłeś odpowiedzialny za to, to ty kliknąłeś, to ty swoje pieniądze inwestowałeś. No właśnie, ty jesteś tym numerem jeden. Trzymajcie się, cześć.